No siemano widzowie, jest to kolejny odcinek, oczywiście jesteśmy dzisiaj, a może nie oczywiście, jesteśmy dzisiaj widzowie na Kokscrafcie. I o co chodzi z tym tytułem widzowie, o co chodzi z tym odcinkiem, już wam tłumaczę. Gramy sobie widzowie dzisiaj z widzem, ale on nie jest świadomy tego, że nagrywamy odcinek. Więc jestem ciekawy, czy coś będzie ciekawego pisał, czy będzie coś po prostu odpierdzielał, jak będzie grał. <laughs> No i widzowie zlamił. No widzowie, no taki to początek. Nie dobra widzowie. Co jak co, czemu dzisiaj na koksie? Bo chciałem nagrać inny odcinek, ale że złożyło się, że Derciak tutaj jest, no to stwierdziłem, że sobie po prostu taki odcinek nagramy, bo no jakoś tak... Czy zdążę mu zniszczyć? Proszę, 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 nie zdążę. No nie, no widzowie, halo. Dobra, Essa. Ej, dobra, pato, pato, pato. No nie, nie mam klocków. Dobra, widzowie, jest dobrze, jest dobrze. Dobra, widzowie, jest dobrze, ale widzowie, oro robimy na koksie. Ale oro, dobra, no niszcz mu to łóżko, Derciak, bo 2 HP, błagam. Zabił go, czy nie? Ej, final killa? Ej, to mu zniszczy łóżko, dobrze Derciak, moja krew, <laughs> moja krew, widzowie. Powinien tych niebieskich wyjaśnić już sam do końca. Ogólnie chciałem coś powiedzieć, że nauczyłem się speedbridge'a lepiej, <laughs> ale to nie był widzowie dobry moment, żeby to powiedzieć. Zapytam się go później, czy drag clicka umie, albo żeby zrobił jakieś TNT jumpy czy coś, jakieś wyzwania mu damy, co wy na to. Tak, żeby się nie spodziewał oczywiście. Dobra, żółtego nie ma. Żółty sobie gdzieś tam... Dobra, pato, pato. No nie. Widzowie, dobra. No nie, widzowie, za daleko jest to łóżko. Dobra, łatwo. Essa. No Iwo wyszedł, serio? A w sumie finala. Nie no, finale nie dostałem. <laughs> Ej, dobra, widzowie, to scam jakiś totalny. Mógł się chociaż już poklepać do końca i dać killa na odcinku, a nie. Gdzie jest ten drugi żółty? On już tu był. No nie. Przepraszam, bo chyba się nie może bugować na koksie. Znaczy, słyszałem taką plotę niby, ale nie wiem, czy to jest plotka, czy nie, że się nie może bugować na koksie. Jeśli tak, to proszę Cox Administration nie banować mnie. To było przez przypadek, zapomniałem o tym. <laughs> Okej? Don't give me ban, okej? Pato! Dobra, widzowie, łatwo. Jeden czerwony poszedł. Drugiego czerwonego za chwilę dojedziemy, bo <laughs> potrzebuję się cofnąć do bazy po itemy. Ej, jak to się wchodzi? Noż kurde! Ej, tu się nie da wejść. Dobra, obserwujemy widzowie Derciak. Ci, co kiedyś nagrywali, albo ci, co musieli się starać na przykład w danym momencie. Czemu jak sobie grasz na chillu, to ci wychodzą takie akcje, że ja pier, a jak widzowie chcecie po prostu się wykazać na przykład na odcinku, to gracie totalną badakę. Ja widzowie, nie wiem, ktoś umie wyjaśnić mi to tak po ludzku, po mojemu, bo ja przez 2 lata dalej nie mogę wykminić, dlaczego tak jest. A bo jestem na spektatorze, zapomniałem, że to nie jest jak na tym. Ja, bo na niektórych serwerach można pisać, nawet jak się umrze do ludzi. I to jest spoko, ja to kocham ogólnie tą opcję, bo możesz zawsze napisać jakieś ostatnie słowo do niego. Więc to ja kocham. Zapomniałem, że tu jesteś na spektatorze i kurna nie możesz pisać. Czekajcie, temu napiszę na czatka, tak mogę. Mówisz, masz, dobra widzowie. Jak to zrobi, to dajecie łapkę w górę.
A jak tego nie zrobi, to i tak dajecie. I suba z dzwonkiem. Dobra, widzowie. Derciak 2 TNT Jumpa. Co to kurna było? Dzięki, Derciak. No, teraz przepraszaj, no, przepraszaj teraz. Widzowie, jeśli oglądacie jeszcze ten moment, napiszcie w komentarzu, czy jesteście Team Pizza czy Team Kebab. Bo ja obecnie... Wiadomo, że Team Pizza, widzowie. Nawet nie podlega dyskusji. Gdybym miał klocki, to bym zrobił do końca, obiecuję wam, widzowie. Jak ktoś będzie miał pytanie, czy ty musisz serio być cicho, żeby wyszło ci Speed Bridge, to odpowiedź, drogi kolego, brzmi następująco, że tak, będzie jeszcze łatwiej w sumie, jakby nie patrząc. Dobra, widzowie, patrzcie to. Dobra, łatwo. Łatwiutko, widzowie. Mam nadzieję, że on spadł. Spadł? Dobra. Pięknie, widzowie, patrzcie to. Ale oro. No nie, no ale że na łóżko zniszczyli. Dobra, mam nadzieję, że ten czerwony mnie nie zabije, co? Czemu tu nie mogę zniszczyć? A bo tu jest ta ochrona, jo? No Jezu, zapomniałem, że tu jest ta ochrona <laughs> od razu tego. A dobra, chłop nie wie, co się dzieje. Chłop nie wie, co się... Czy Derciak umarł? No nie, Derciak! Jaką inną gierkę troluje, widzowie. Jaka tutaj jest mechanika tych TNT jumpów? Co? Widzowie, blisko było, bo miałem laga, widzowie. Ja mam ping duży. Jaki mam ping? Gdzie jest ping? Chyba nie mam pingu, widzowie. <laughs> Dobra, widzowie, ale co to? Co on kmini? Po co ty łóżko budujesz, Dercia? Aha, to nie to. Wjeżdżałem tam, widzowie, na pełnej. S? <laughs> Ej, różowy nie ma łóżka, co nie? To po co on to łóżko niszczył? Co za chłop? Dobra, widzowie, patrzcie to, patrzcie to. Pułapka. No, no chłopie, skacz. No. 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 <laughs> Ale widzowie, oro, ale oro, ale oro. O nie, tu widzowie jest ten lockdown, znaczy lockdown, jota. Mhm. Tu jest widzowie, dobra, mam essa, ale trapa mu zawaliłem. Dobra widzowie, jest dobrze, jest dobrze. Dawaj Omigra, dawaj. Ja zapomniałem, że tu jest widzowie tego, że tu nie, jak on się zrespi, to... Jezus, weź mnie nie strasz. Dobra, Derciak, idź, mięso armatnie, ty masz więcej HP. Idź tanku. <laughs> No nie, no Derciak mi strollował gierkę. <laughs> Dobra, essa. Dobra, łatwiutko widzowie, Remrfika i lecim.
Dobra, widzowie. Good, good. Bo chłop będzie mnie gonił. A nie, też jakiś sklepał? What? Ja, daj mi łóżko, daj mi łóżko! Haha! Ja bym go wywalić z moderacji, patrzcie to. Nie, nie! Co to za dziwne obudowanie obsydianu? Czekaj, w sensie... Albo coś mi... W sensie... Tam serio obsydian... Po co? Czekaj, w sensie... Ktoś mi powie, dlaczego ktoś tak łóżko budował? W sensie tak patrzę na to i takie... Po co, widzowie? Dlaczego? O, dyczek co robi? Ogólnie jest trochę lipa, bo ma diamentową zbrojkę. Podoba mi się, co nie? Też mi się podoba ten mój tekstur pack. Jest piękny, widzowie, on jest piękny. Jakoś zepchnąć tego z diamentową zbroją, to wtedy już jeden na jeden sklepie. Nie no, Derciak, zepsułeś, po co? Po co? Po co? Czemu żeś łóżka nie psuł wpierw? A też ma diamentową zbroję, a to może w sklepie. Albo jednak nie. Pa, ja jeszcze wygrasz, bo mam ping. Ta, ja wygram przez swoje zdolności, widzowie. Ja po prostu wygram, bo jestem dobry, a nie przez ping. Dobra, a lulula. <laughs> Znaczy co? Chciałem powiedzieć aleluja, przepraszam, nie wiem, co powiedziałem za jakieś dziwne słowo. Chyba wymyślone przeze mnie, ale... No ale widzowie, łatwiutko, widzowie. Haha, no co? Ha, łatwo. No nie, nie łatwo jednak. Dobra, łatwo. Haha, dobra widzowie, ale łatwiutko. Ach, dobra widzowie. Już tego, już skakał tryhard, bo myślał, że przejdę jednak to. Dobra widzowie, ale łatwo. I pas, spadł po świat. <laughs> Ale widzowie łatwo. Jezus, ale łatwiutko. O my g. Oj, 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 derciak, oj, oj, oj. Oj, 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 problemy Najmana. Problemy Najmana. O nie, widzowie, dobra, to chciałem przesadzić już, widzowie, chciałem przesadzić ewidentnie. <laughs> Ale łatwo. <laughs> Co chłop zrobił? Chłop się zaklinował w dziurce, no nie. No nie wyszło, widzowie, derciak. No nie wyszło to po twoich myślach, ewidentnie. W ogóle dzisiaj leci, widzowie, mecz Polska-Albania. Znaczy w sumie nie powinienem tego mówić, widzowie, <laughs> bo potem wyjdzie, że ten odcinek po 2 tygodniach wrzucę. Znaczy pewnie na pewno wrzucę go po 2 tygodniach. Bo szykuje się też taki bardzo mega odcineczek. No nic, kurda. Ale widzowie łatwo, ale widzowie łatwiutko. Co? Jezus, już chciałem <laughs> mówić, że wychodzę z tej gierki. No nie, no kto tu ten most postawił, głupi? Patrzcie to, widzowie, patrzcie to.
No co? Chyba cię coś boli. No nie! Pa to, pa to! <laughs> No patrzcie to, widzowie! Ale ty to... No nie, no palotę, Derciak! Nie ma. Chodź tu, chodź się bić. No ty gnoju! Znaczy... Widzowie, był dzisiaj ze mną Derciak, niczego nieświadomy Derciak. Tak, on widzowie nie wie, co się jeszcze dzieje, jakieś bobki nas atakują, bo nie, co on w ogóle włączy, widzowie. Ciekawe, jak zareaguje, widzowie. A, czyli sra na mnie kompletnie, widzowie. Dobra, Derciak chyba sra na mnie, widzowie, tak mi się <laughs> wydaje. Dalej, ja dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, mam jeszcze jeden fajny pomysł, jaki też fajny można odcinek zrobić. To widzowie, dawajcie łapeczki w górę, dawajcie subskrypcję, bo to są widzowie, bo to jest widzowie nowy kanał, więc trzeba to lecieć powoli. Ja dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, miłego dzionka, weekendu, wieczoru, kiedy tam widzowie to oglądacie. No i co widzowie? Trzymajcie się, do usłyszenia.
1, 2, 3, hey!